Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami września. E, wiem, że już jest połowa października, ale jakoś tak wyszło. Chciałam po prostu e, przetestować dla Was jakieś e, dla mnie nowości i Wam o nich właśnie opowiedzieć. E, dlatego tyle zwlekałam z tym filmikiem i może zaczniemy tutaj od pielęgnacji twarzy. Pierwszą rzecz, którą chcę Wam pokazać, to będzie żel do mycia twarzy peelingująco-wygładzający z Lirene. I tutaj jest sto pięćdziesiąt mililitrów, pięćdziesiąt mililitrów dostaliśmy gratis, więc mamy dwieście mililitrów i cena takiego produktu coś koło piętnastu do siedemnastu złotych, nie pamiętam. I tutaj jest wyciąg z soku cytryny, witamina A i E. Bardzo ładnie oczyszczał, odświeżał naszą skórę, ona była taka świeża, umyta. I tutaj producent zapewnia nam siedemdziesiąt siedem procent oczyszczenia, siedemdziesiąt dziewięć procent wygładzenia i siedemdziesiąt pięć procent odświeżenia skóry. Oczyszczenie, odświeżenie, wygładzenie było. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć w ilu procentach, ale żel sprawdza się fantastycznie, bardzo ładnie. Zmywa również makijaż z naszej twarzy. Jeżeli sobie tam wcześniej nie, nie zmyjemy. Ja sobie go stosowałam pod prysznicem, jak byłam właśnie nim, między innymi zmywałam makijaż i używałam go rano i wieczorem. Świetnie się sprawdza, zapewne kupię kolejny, kolejne opakowanie, bo to już jest prawie, to już jest prawie końcówka, ale jestem z tego produktu bardzo zadowolona, bardzo ładnie oczyszcza naszą skórę. Kolejna rzecz to będzie krem do twarzy z doktor Irena Eris, krem witalizujący z tej serii Vitaceric. To jest krem na dzień z S P F piętnaście. Bardzo ładnie nawilża naszą skórę, idealnie nadaje się pod makijaż, bo on jest takim lekkim fluidem. Fajnie wyrównuje nam ten koloryt skóry, także naprawdę świetny produkt. Nie zapycha. Moja buzia bardzo się lubi z tym kremem. Ten krem, który kupiłam z Dziaj dwadzieścia pięć plus, okazał się ogromnym bublem i właśnie większość z Was pisała, że taki hicior, hicior, ale większości z Was też się nie sprawdził. No i właśnie mi też się nie sprawdził, zapchał mnie, wysypało mnie, po prostu okropną miałam cerę i ten krem zaczęłam używać, używam go jakiś chyba drugi miesiąc i jest naprawdę genialny, bardzo wydajny i idealnie, e, idealnie nadaje się dla sk-, skóry normalnej i suchej. Świetny produkt naprawdę. E, kolejna rzecz do pielęgnacji ciała to będzie również z doktor Irena Eris z tej serii Body Art pronawilżająco brązujący balsam do ciała. Po prostu mój hicior, najlepszy samoopalacz, y, balsam brązujący, jaki kiedykolwiek miałam. E, nie śmierdzi tak jak te wszystkie samoopalacze. Nakładanie jego to y, czysta przyjemność, y, ponieważ właśnie nie wali. Przy nakładaniu ma bardzo przyjemny zapach. Ciężko w ogóle sobie y, tym produktem zrobić jakieś plamy na, na skórze. Musimy naprawdę się bardzo postarać, żeby te plamy na skórze były. I w sumie już u mnie na mojej skórze ten efekt tej opalenizny widać po pierwszym użyciu. Tutaj jest napisane w zależności od pożądanego efektu brązującego stosować jeden do siedmiu razy w tygodniu. Rozprowadzić na skórze i po aplikacji umyć ręce. I z tym umyciem rąk to jest bardzo ważne, ponieważ później tutaj te ręce mamy takie pomarańczowe, więc to nie jest fajne. Ale produkt jest naprawdę idealny. Szybko się wchłania i kolor na skórze jest przepiękny. Ja właśnie się nim teraz smaruję, bo za tydzień mam wesele, ale tutaj światło nie widać. Jest naprawdę taka bardzo ładna, delikatna, brązowa opalenizna, jakbyśmy wrócili gdzieś z wakacji z zagranicy. To nie jest taki pomarańcz, nie jest taki, taki brąz, wiecie, jak z solary, tylko naprawdę bardzo ładna, taka złoto-brązowa opalenizna. Świetny produkt, tutaj jest dwieście mililitrów i on kosztuje w granicy osiemdziesięciu siedmiu złotych, dziewięćdziesięciu. Jest dostępny w Douglasach lub na stronach internetowych. Jeżeli lubicie balsamy brązujące samoopalacza, nie testowałyście jeszcze tego, to ja Wam naprawdę serdecznie polecam. Bardzo ładnie również nawilża naszą skórę, także w żaden sposób jej nie wysusza. Też widziałam, że ten balsam pokazywała Karolina ze Stylizacji i Ines i też był z tego produktu bardzo zadowolony, także coś w nim fajnego jest. Polecam Wam i naprawdę przetestujcie sobie. Kolejna rzecz do pielęgnacji włosów to będzie Gliss Kur, ta czarna wersja do bardzo zniszczonych i suchych włosów. Ja teraz lekko przyciemniłam kolor, bo miałam ten taki najjaśniejszy z, ze Schwarzkopfa, zawsze farbowałam tą pianką. Jak będzie denko, to Wam pokażę teraz, którym, którą farbą zafarbowałam. Ale dla ciekawych yy, złocisty blond, coś takiego. Ogólnie on mi wyszedł taki mysio, to nie jest złocisty blond na pewno. Yy, taki mi wyszedł, o, ale na początku byłam bardzo niezadowolona, teraz zaczynam się przyzwyczajać już do tego koloru i czuję naprawdę yy, po włosach, że są naprawdę w lepszej kondycji. Yy, I ta odżywka mi w tym pomaga, spryskuję sobie ją po umyciu yy, i przed suszeniem właśnie sobie, sobie jej używam. Yy, Bardzo fajnie mi się włosy po niej rozczesują, są takie miękkie yy, i nie widać tych zniszczonych końcówek, także w jakiś sposób one niwelują, że te włosy wyglądają właśnie tak bardzo nieładnie, bardzo niesfornie i te końcówki mamy wygładzone i włosy dzięki tej odżywce fajnie wyglądają, także taką odżywkę. Wcześniej używałam jeszcze tej różowej wersji i ona bardzo ładnie pachniała i również fajne włosy po niej były mięciutkie i też ukrywały ten, to, to siano, takie ten efekt zniszczonych bardzo włosów. Kolejna rzecz, to tutaj Was pewnie nie, nie zaskoczę. Ciągle używam tego rozświetlacza z The Balm, jest po prostu cudowny. Mm, tutaj mi się pokruszył i niestety troszkę mi tego rozświetlacza ubyło, ale on, jego nadal jest bardzo, bardzo dużo. I teraz właśnie doktor Irena Eris od jakiegoś czasu ma tą swoją serię Provoke, czyli kolorówkę, i u nich również rozświetlacz jest mega. Także w najbliższym czasie zrobię Wam porównanie tego rozświetlacza i tego rozświetlacza z Provoke, bo również jest super. Kolejna rzecz to będzie kredka z Izadory, taka zielona, wysuwana. Ja ją dostałam jakiś czas temu, w sumie już dawno, w paczuszce od Alicji Czarodziejki. Ma przepiękny kolor. Yy, nie zobaczycie, zobaczycie. Ja ją używam sobie teraz już od dłuższego czasu tutaj na tą dolną powiekę i to wygląda naprawdę pięknie. Yy, świetny kolorek, dziękuję Alicja za tą kredkę, bo jest naprawdę ekstra, fajnie się sprawdza i daje świetny efekt na oczach. Yy, kolejna rzecz. Tusz do rzęs, którym jestem naprawdę bardzo mile zaskoczona, bo ja Wam mówiłam, że ja uwielbiam i w sumie używam tylko tych tuszy z L'Oreala. Ale od kiedy mam tą maskarę z Provoke doktor Irena Eris, tą Amazing wodoodporną, to po prostu stwierdziłam, że teraz chyba będę jej używać, chociaż przyznam się Wam szczerze, że nie używam jej codziennie, ponieważ bardzo ciężko ją zmyć z oczu. E, bardzo ładnie wydłuża, pogrubia nasze rzęsy. E, dzisiaj nie mam na oczach, ale ogólnie jak się nią pomaluję, to wygląda, jakbym miała przedłużane rzęsy. Świetny efekt, e, bardzo, bardzo wodoodporna, naprawdę ciężko ją domyć, także na jakiś basen, na wakacje nadaje się idealnie, na imprezę. Nie ma bata po prostu, żeby woda ją zmyła. E, trzeba użyć bardzo dobrego dwufazowego płynu, żeby zmyć tą maskarę z oczu. Świetny produkt, jestem mile zaskoczona. E, I to będzie pewnie mój długi, długi, długi ulubieniec. E, I ostatnia rzecz, również z Provoke z doktor Irena Eris, błyszczyk do ust. E, o takim bardzo ładnym brzoskwiniowym kolorku. On na ustach wygląda naprawdę bardzo, bardzo delikatnie. Ja go mam teraz na ustach. Daje taki e, delikatny kolorek. E, głównie taki blask na ustach. One wydają się takie pełniejsze. E, bardzo fajnie, bardzo ładnie nawilża, nie wysusza naszych ust, daje naprawdę ładny kolor e, i również jestem z tego produktu zadowolona, bardzo często go używam. E, jest w mojej torebce. Mm, przyjemność naprawdę z używania jego, ponieważ bardzo fajnie nawilża i daje delikatny kolor. Również są, jest mnóstwo, jest duża gama kolorystyczna, także kolorów jest dużo. I to by było na tyle. To są w sumie takie moje nowości kosmetyczne, które używam od niedawna. Chciałam Wam pokazać coś innego, żeby nie pokazywać w kółko tego samego. E, dajcie znać, czy coś z tych produktów używałyście, czy może już testowałyście kolorówkę doktor Irena Eris. E, jeżeli tak, to powiedzcie, co Wam się sprawdza, co, co lubicie. Mm, jeżeli Wam się podobał filmik, podoba Wam się mój kanał, zapraszam Was do subskrypcji, e, do kciuków, do komentowania i do zobaczenia, kochani. Pa!